nawet jeśli zginiesz w jakichkolwiek okolicznościach, okej?
Nie, nie w jakikolwiek okoliczności. Nie, Dawid mnie nie zabije.
Okay?
Nie.
Ale dobra, to wychodzimy tylko i Dawid zabija, ale to nie wychodzimy, okej?
Nie, co?
<laughs>
Zabawka, ej, zabawka, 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 zabawka.
Ale czemu nie? Właśnie, właśnie, właśnie.
A, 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 a.
A mnie jeszcze zabierze. Dobra, dawaj, Kuba, Kuba, szybko. Powinniśmy, mamy zadanie.
Szybko, szybko. Tu chodź, w prawo, w prawo, Krzysiu.
Gdzie?
W prawo, tu.
Okej. <laughs> Okay.
<laughs> Bo tu jest najwięcej.
Biegnie za nami, biegnie za nami, szybko, szybko, szybko. Ja będę obserwował go. Dobra, oni sobie tam poszli, bo tam nic nie ma, tam jest jeszcze jeden pokój.
<laughs>
Czekaj.
Tu będzie, tu będzie. Ej, ej, mam pomysł. Znosimy to i wrzucamy tam.
Co? Dobra.
Czekaj, tu, tu, na górę. Tu. Bo czekaj, bo jak będzie czerwone, to to wybuchnie. Czekaj, wrzucamy.
Okej.
Jest, jest!
Jest? Szybko do, do przepaści, do przepaści, do przepaści. Nie, a na jego oczach. Znajdźmy drugą, bo na pewno jest gdzieś druga i na jego oczach. Dawaj, to będzie piękne po prostu.
Musi być.
I chodź na dół, chodź na dół.
Ej, ej, jest tutaj ten z shotgunem, bo go słyszę.
Ej, tu, tu siedział w, przed, w tym śmietniku.
Tak.
Gdzie tu jest?
Nad nami jest ten z shotgunem.
Jakieś gówno.
<laughs>
Nic nie widzisz. Jakub, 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 Jakub.
Cicho.
Jakub, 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 Jakub. Jakub, proszę, chodź tu. Co jest tam?
Nie wiem.
Co się boisz? Jakub, Jakub, Jakub. Idź tam. To co teraz? Ej, dobra, bo ja go na mapie widzę, czekaj. Idzie do nas, czy... Nie, dobra, poszedł sobie, poszedł sobie, dobra, idziemy, idziemy.
Jest tu.
Jak jest? O kuźwa, rzeczywiście jest. Rama, rama, rama. Rama, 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 rama.
Uuu, ład. Czekaj, czekaj, czekaj.
S. No.
Czekaj, czekaj, nie. Tu chciałem. Dobra, chodź.
Kurwa, nie wychodź.
Żaba, żaba!
Nie wychodź, mówiłem, nie wychodź.
Pomóż!
Mówiłem, nie wychodź. Dobra, czysta droga, chodź, chodź, chodź. Idziemy. Kuźwa, żaba, żaba. Nie, nie, żaba.
Czemu go nie mam na mapie? Dobra, czekaj, ja go strzelę, ja go strzelę, odsuń się, odsuń się. Odsuń się, bo ciebie strzelę.
Dobra, dobra. Co?
Czekaj, ja wezmę tą kulę.
I zniszczę.
Czekaj. Czekaj. O, wypadła mi, o jaka szkoda.
Dobra, chodź. Nie, i kolejny! No ile tu tych potworów?
No czemu i... No dosłownie na mapie ich nawet nie mam.
Nie, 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 nie! Nie, nie, nie! Weź pomóż, pomóż, pomóż!
Jest git. Tylko nie patrz się, bo jest jeszcze ta czarna. Dobra. Ile ich tam jest?
<laughs> Coś, że chyba teraz Przemek wgrał cheaty.
Przemek na stówę wziął. Można. Kolejna. Nie.